Powszechnie wiadomo, że Krzysiek Stanowski planuje start w tegorocznych wyborach prezydenckich. Wiemy też, że nie chce zostać prezydentem, tylko pokazać widzom te wybory od kulis, podczas debaty skonfrontować się z innymi kandydatami, wyemitować w telewizji swoje prześmiewcze spoty, sprawdzić, jak ten cały wyborczy cyrk tak naprawdę wygląda i na tej podstawie stworzyć w kanale Zero unikalny, ciekawy content. Jednak aby to zrobić, do 4 kwietnia musi zebrać 100 tysięcy podpisów. Wskazał niedawno, jak obrzydliwych przekrętów w procesie rzekomego zbierania podpisów dopuszczają się jego konkurenci, ale pomimo tego, że do wystartowania w wyborach brakuje mu jeszcze kilkudziesięciu tysięcy tych wstępnych głosów poparcia, sam takich wałków robić nie chce. A czas ucieka. I nagle inny kandydat na prezydenta, Sławomir Mentzen, zrobił coś bezprecedensowego w historii polskiej polityki. Poprosił widzów swojego kanału, by pomogli Stanowskiemu, czyli teoretycznie konkurentowi Mentzena, i przyłączyli się do składania podpisów popierających kandydaturę Krzyśka. Ci z was, którzy kojarzą mój kanał od dawna, doskonale wiedzą, że dla mnie każdy polityk to plugawy, narcystyczny kłamca i że mam o tej grupie społecznej jak najgorsze zdanie. Nie przypominam sobie, by kiedyś którykolwiek z tych pawianów pozytywnie mnie zaskoczył. Tu jednak muszę Mentzenowi przyznać, że mu się udało. Od kitu, który wciska ludziom Trzaskowski, chce mi się żygać. Nieporadność Nawrockiego wywołuje u mnie ciarki żenady. Inni kandydaci to również takie dno, że szkoda tracić na nich czas. Jednak ten zaskakujący gest Mentzena chętnie wam pokażę. Zostawiam was ze Sławkiem i zmykam poczytać, jak tę całą sytuację skomentujecie pod filmikiem.
Teraz na koniec zrobię coś, czego się pewnie nie spodziewacie, chociaż po mnie można się wielu rzeczy spodziewać. Otóż mam do Państwa prośbę, bo doskonale wiecie, że trwa kampania wyborcza, różni kandydaci próbują zebrać podpisy. Po to, żeby się zarejestrować, trzeba zebrać 100 tysięcy podpisów. Nie jest to proste. Oczywiście Wy świetnie i szybko, momentalnie zebraliście podpisy pod moją kandydaturą. Tam w 2 tygodnie zebraliśmy 250 tysięcy podpisów, za co bardzo, ale naprawdę bardzo Wam dziękuję. Dzięki tym podpisom jestem w stanie brać udział w tych wyborach. Niestety nie wszystkim ta zbiórka podpisów idzie tak dobrze. Nie wszyscy mogą do PKW przekazywać dziesiątki pustych kartonów. Niektórzy te podpisy muszą mieć takie realne, ciężkie, rzeczywiście istniejące. W związku z czym jedną z tych osób, którym gorzej idzie, jest Krzysztof Stanowski. Krzysztof Stanowski nie bierze udziału w tych wyborach na poważnie i myślę, że już to zauważyliście. On bierze po to, żeby opublikować spoty w telewizji polskiej w likwidacji, żeby wystąpić w debacie przedwyborczej w telewizji polskiej w likwidacji, a nie po to, żeby zrobić dobry wynik. Stanowski mówi, żeby na niego nie głosować, on nie kandyduje na poważnie, on kandyduje po to, żeby zaistnieć jakoś w tej kampanii wyborczej. I wydaje mi się, że można by mu w tym pomóc.
System rzeczywiście, zbieranie podpisów jest zorganizowany w Polsce źle. Bardzo często zdarza się, że podpisy zbierają jacyś dziwni ludzie, którzy absolutnie nie mieli prawa zebrać uczciwie podpisów, których nikt nie zna, którzy nie mają żadnych struktur, którzy nie mają żadnego poparcia, którzy nie mają ludzi zgromadzonych wokół nich i oni nagle magicznie skądś tam wyciągają 100 tysięcy podpisów i się rejestrują. A potem się okazuje, że zbierają w wyborach, nie wiem, parę tysięcy głosów, że mniej ludzi na nich głosuje niż podpisuje się pod tymi listami. Albo się okazuje, że tam się jacyś ludzie podpisują, co już dawno nie żyją, albo że w ogóle nie wiadomo, skąd te podpisy się wzięły. To są patologie. Takich rzeczy po prostu nie powinno być. Nie chciałbym, żeby podpisy zbierały osoby, które no, nie powinny mieć szansy ich zebrać i nie wiadomo, jakim cudem je zebrały. Natomiast są osoby, których, nie wiem, rozpoznawalność, popularność, wkład w naszą debatę publiczną jest na tyle duży, że warto byłoby dać im szansę w tej debacie wystąpić, czy te spoty wyemitować. I tu się zgadzam z Krzysztofem Stanowskim, że ten system nie jest uczciwy, nie jest sprawiedliwy i nie premiuje tego, kogo powinien premiować. Stąd po tym przydługim wstępie mam do Państwa prośbę. Pomóżmy Krzysztofowi Stanowskiemu wziąć udział w tych wyborach. Pozwólmy mu wystąpić w tej debacie w Telewizji Polskiej w likwidacji. Pozwólmy mu wyemitować jego spoty w Telewizji Polskiej, więc proszę Państwa, pomóżmy Krzysztofowi Stanowskiemu zebrać podpisy po to, żeby mógł kandydować w tych wyborach. Wejdźcie na stronę www.stanowski2025.de, wydrukujcie listę podpisów, zbierzcie kilka podpisów i wyślijcie na adres podany na stronie Krzysztofa Stanowskiego. Pomóżmy zebrać Stanowskiemu te podpisy, ale nie głosujcie na Krzysztofa Stanowskiego. Wielka prośba, głosujcie na mnie. To prawda, ze Stanowskim w wielu rzeczach się zgadzamy, wiele patologii krytykujemy, widzimy, jak źle działa cała nasza klasa polityczna, tylko tym się różnimy, że Stanowski to widzi i o tym wam mówi, a ja to widzę, o tym mówię i chcę to zmienić. I kandyduję w tych wyborach na poważnie, a Stanowski nie. Więc pomóżmy Stanowskiemu wystartować w tych wyborach, zbierzmy mu te podpisy, wyślijmy mu je tak, żeby zdążył się zarejestrować, ale nie głosujmy na Krzysztofa Stanowskiego. <laughs> To jest bardzo ważne, bo jeżeli on teraz się dzięki temu zarejestruje, a potem jakimś cudem zrobi dobry wynik, to trafi to do podręczników kampanii wyborczej, w jaki sposób zamordować swoją kampanię wyborczą i stracić szansę na dobry wynik.